Luluś, narysuj statek.
Luluś, Kropka! Przyszłam was pożegnać.
O, to miło!
Dzień dobry, Lulusiu. Dzień dobry, Kropko.
Dzień dobry, dzieci!
Dzień dobry, dzieci!
Już jest po wakacjach, wracamy do domu.
Czy lubicie wakacje?
O tak, i to bardzo.
Ja też uwielbiam wakacje, ale bardzo lubię dom.
Już jest nasza łódź!
Pa, pa, Gizelo! Mm, I do zobaczenia!
Papa, przyjaciele. Och, też chciałabym gdzieś popłynąć. Nigdy nie podróżowałam.
Możesz płynąć z nami, jeśli chcesz.
Naprawdę? Och, jaki ty jesteś miły.
Co ja słyszę? Wyjeżdżasz, Gizelo?
Tak, Edwardzie. Luluś i Kropka zabierają mnie ze sobą.
Czy znajdzie się miejsce dla mnie?
Na łodzi się nie zmieścimy!
Mogę się troszeczkę skurczyć, jeśli trzeba. Sama popatrz. Luluś, teraz się zmieszczę.
Jeśli zrobię skłon, to wszyscy się zmieścimy.
Czy chcecie całą podróż odbyć w tej pozycji?
Tak, tak.
Tak, tak.
Nie będzie trzeba. Coś wymyślę, żebyśmy razem popłynęli. Ojej!
Już za późno, bo łódź właśnie odpłynęła.
Przepraszam, nie mogę się rozprostować.
Nie bój się, Edwardzie, pomożemy ci!
I raz, i dwa, i trzy.
Ach, dziękuję.
Kochani, Gizela i Edward popłyną z nami, bo narysuję duży statek.
Och, statek? Ja! Mm, a jak duży?
Na moim statku zmieści się dużo pasażerów.
I co, dzieci? Chcecie wiedzieć, jak go narysować?
No pewnie.
Dobrze, rysowanie statku zacznę od kadłuba. Rysuję poziomą linię, teraz zakręcę w dół i dalej ciągnę ją prosto. Teraz rysuję falę i znów poziomo, a potem łączę tę linię z górą.
Ja narysuję bulaje. To okienka w kabinach pasażerów. Już gotowe.
Na samym środku narysuję dużą kabinę. To będzie spory prostokąt połączony z mostkiem kapitańskim i z pokładem statku.
Ja narysuję okienka. No i drzwi.
Bardzo dobrze, Kropko. Teraz ja narysuję komin. I jeszcze dorysujemy relingi, żeby pasażerowie nie spadli z pokładu.
Ja to zrobię ja!
Dziękuję, Kropko. Brakuje tu jeszcze radaru.
Luluś, a po co ten radar?
Bada otoczenie i ostrzega przed niebezpieczeństwem. Jest bardzo potrzebny.
O, rozumiem! Jest jak moje antenki.
No właśnie. Na koniec rysuję koło ratunkowe i kotwicę. Gotowe.
I już możemy nasz piękny statek
Pokolorować.
Jest doskonały!
Wszyscy na pokład!
Hurra! Zaczekajcie! Chcemy popłynąć razem z wami! Hej, przyjaciele, zaczekajcie!
Lulusiu, teraz nie będzie już miejsca dla nas.
Nie martw się, Kropko, wiem, co zrobić. Rysowanie statku zaczynam od kadłuba. Długa pozioma linia, stopień w dół i dalej ciągnę ją prosto.
Teraz narysuj falę i znów poziomo, a potem połącz tę linię z górą.
Kółka to bulaje, okienka w kabinach pasażerów.
Na samym środku jest duża kabina. Narysuj spory prostokąt połączony z mostkiem kapitańskim i z pokładem statku.
Dodam okienka i drzwi.
Kolej na komin.
I nie zapomnę o relingach, żeby pasażerowie nie spadli z pokładu.
Jeszcze radar, dzięki któremu podróż jest bezpieczna.
Na samym końcu rysuję koło ratunkowe i kotwicę.
No i już można statek pokolorować kolorami, jakie kto lubi.
Proszę na pokład, panienko Kropko.
Dziękuję, kapitanie Lulusiu.
A wy, dzieci, też narysujcie statek. Do roboty! Do zobaczenia!
Do zobaczenia, dzieci!
Do widzenia, Lulusiu. Do widzenia, Kropko.